Terapia S I to nie zabawa, choć dzieci często mają takie poczucie. Terapia integracji sensorycznej powinna dostarczać dziecku odpowiednich bodźców w odpowiednim natężeniu. Na przykład ćwiczenia na sprzęcie podwieszanym stymulują błędnik dziecka. Można to zrobić w różnych płaszczyznach, w zależności od tego, w jakiej pozycji będzie ćwiczyło dziecko i jaki sprzęt wybierzemy. W zakresie terapii integracji sensorycznej wykorzystuje się także ćwiczenia wzmacniające tak zwane czucie głębokie. Zawijanie dziecka w karimatę lub elastyczną chustę, tak zwany naleśnik, daje dziecku lepsze poczucie ciała w przestrzeni. Jest to bardzo ważny element dla mózgu w przypadku dzieci z osłabieniem posturalnym, w tym także z wadami postawy. W terapii S I wykorzystuje się też ćwiczenia równoważne, ćwiczenia polegające na naprzemiennym wykonywaniu ruchów, na przykład u dzieci adiadochokinetycznych, czyli takich, które prezentują brak naprzemienności. W terapii S I wykorzystuje się także ćwiczenia polegające na planowaniu ruchowym i odtwarzaniu pozycji, na przykład u dzieci dyspraktycznych. Wykorzystujemy także ćwiczenia spowalniające dziecko i koncentrujące je na zadaniu, na przykład u dzieci mających problemy z modulacją sensoryczną. Ćwiczenia zawsze są indywidualnie dostosowywane do potrzeb i możliwości dziecka. Należy pamiętać, że ukończona pozytywnie terapia integracji sensorycznej stwarza dziecku możliwości do odbierania bodźców z otoczenia w sposób właściwy. Dzięki temu reakcje dziecka na bodźce stają się często lepsze lub zmieniają się na bardziej odpowiednie i akceptowalne społecznie.
Agnieszka Mikołajczyk, Cornelus Clinic. Jestem magistrem fizjoterapii i terapeutą integracji sensorycznej.